Witajcie na naszym kanale. Dziś przyjrzymy się książce Prawdziwy Anthony Fauci. Bill Gates, Big Pharma i globalna wojna przeciwko demokracji i zdrowiu publicznemu autorstwa Roberta F. Kennedy'ego juniora To obszerne, bo liczące ponad osiemset stron, dzieło rzuca światło na kulisy światowej polityki zdrowotnej. Kennedy, bratanek prezydenta Johna F. Kennedy'ego, znany prawnik i działacz na rzecz zdrowia publicznego, przedstawia w swojej książce kontrowersyjne tezy dotyczące działań doktora Anthony'ego Fauciego, dyrektora National Institute of Allergy and Infectious Diseases. Autor oskarża Fauciego o manipulacje naukowe i finansowe, mające na celu kontrolę nad globalną polityką zdrowotną, a także o współpracę z firmami farmaceutycznymi w celu blokowania skutecznych terapii oraz promowania niebezpiecznych leków. Książka porusza również temat partnerstwa między Faucim a Billem Gatesem, które, zdaniem autora, miało na celu kontrolowanie globalnego rynku szczepionek wartego sześćdziesięciu miliardów dolarów. Kennedy twierdzi, że poprzez finansowanie i wywieranie nacisku na media, czasopisma naukowe oraz agencje rządowe, duet ten cenzurował wszelką opozycję wobec ich działań. Warto zwrócić uwagę na liczne przykłady manipulacji przekazem medialnym, fałszowania badań i uciszania tych, którzy odważyli się przeciwstawić oficjalnej narracji. Kennedy przedstawia dowody na to, że pandemia COVID dziewiętnaście mogła być wynikiem zaplanowanych działań, mających na celu osiągnięcie korzyści finansowych kosztem zdrowia publicznego. Książka spotkała się z mieszanymi reakcjami. Na platformie Allegro uzyskała średnią ocenę cztery i dziewięćdziesiąt osiem setnych na pięć, co świadczy o pozytywnym odbiorze wśród czytelników. Jednak warto pamiętać, że przedstawione w niej tezy są kontrowersyjne i wymagają krytycznego podejścia oraz samodzielnej analizy. Podsumowując, Prawdziwy Anthony Fauci to książka, która skłania do refleksji nad mechanizmami rządzącymi światową polityką zdrowotną. Niezależnie od tego, czy zgadzamy się z przedstawionymi w niej tezami, warto sięgnąć po nią, aby poszerzyć swoją perspektywę i zrozumieć różne punkty widzenia na temat pandemii oraz działań podejmowanych przez kluczowe postacie w świecie medycyny i biznesu. Jeśli jesteście zainteresowani lekturą tej książki, możecie ją nabyć poprzez link, który znajduje się w opisie filmu. Dziękujemy za uwagę i do usłyszenia w kolejnym odcinku.